Krypto to nie inwestycja, to hazard. Ciekawe podejście, szanuję, natomiast uważam, że jeżeli inwestujesz, czy wkładasz pieniądze, bo chyba tak bardziej trzeba było to nazwać, w jakieś projekty, które pojawiają się dopiero na rynku i które zaraz mogą zniknąć, no to uważam, że tak. Ale jeżeli pochylisz się i zainteresujesz się na przykład Bitcoinem, to zauważysz, że jego cykliczność jest bardzo powtarzalna. To, co się na nim dzieje, działo się już wcześniej kilkadziesiąt razy. Pamiętaj jednak, że jeżeli wkładasz jakiekolwiek pieniądze w tego typu aktywa, musisz liczyć się z tym, że wejdziesz na szczycie i będziesz musiał poczekać czasami grube lata, zanim znajdziesz się na poziomie, w którym wchodziłeś, więc miej to na uwadze. I nigdy nie wkładaj pieniędzy, których nie możesz stracić.